Tak jak się umawialiśmy, jestem w fabryce Playtime i tą Granny wytestujemy. Um, z tym Siren Headem to pod tym filmami z tą instrukcją albo F NAF Noc Druga i jest ten Siren Head, nie pod tym, pamiętajcie. Ten jest taki testowy. Pod tym um, nie liczą się wyświetlenia. Dobra. Czekajcie sekundę. Muszę skończyć na chwilę. Discord, bo ktoś mi odpisał. Sekunda. Ktoś mi odpisał. Dobra, jestem. Potem wytestujemy Squid Game Guarda. Mm, ale najpierw testujemy Granny, jak mi wyszła. Dobra. Mm, tu to jest. To jest taki mój hack, który sobie zrobiłem. I znaczy nie zrobiłem, tylko się pobrałem. Co ja gadam? Nie chcę was kłamać. No, taki. Dobra. I uwaga. Stawiajcie subskrypcję i lajka. Jest. Jest Granny. U, co tu trzeba? Tu pisze Santa. Czy to, to nie jest Święty Mikołaj. I Grinch jest tutaj. Jakiś jeleń. Jezu. O, Jezu, pająki, nie lubię ich. Jezu, fu. Ble. Dobra. Trochę mi ona nie wyszła w blenderze. To są właśnie moje umiejętności blenderowe. Ale ogólnie um, tyle, ile wyświetleń zostawicie, tak wam się podoba ta Granny. Dobra, nie przedłużając. Zabieramy jej kluczyk. Piątka. Idziemy do piwnicy. Dobra, jak zwykle połączamy. O, o, <laughs> ale się tam zbagowało. Ale to już nie moja. Dobra. Zniknęła nasza Granny. Przykładamy sobie łapę. Dobra. I zobaczymy w ogóle, jak nam wyszła ta Granny. Co? Czemu ona jest ze świętym Mikołajem pomieszana? Ehm, coś tu ewidentnie nie poszło hakowanie. Poppy Playtime. Źle coś zrobiłem <laughs> chyba. Pomieszałem mój plik ze świętym Mikołajem, którego nagrałem jako pierwszego. I hakowanie ogólnie chyba trochę nie wyszło, ale to chyba ten moment, tylko mam nadzieję. Dobra.
Ja już to wcześniej hmm, robiłem. Dobra. Powinien zajęcie takiego moda zrobienie to jest godzina przecinek pięć minut, gdzieś tak najszybciej. Dobra. Lecimy jak zwykle do góry. Zbieram sobie akumulatory. Dobra. Hmm. To. Pierwszy tutaj. Po drugi. I trzeci szukam trzeci. O, tu jest idealnie poszedł. Dobra. Grafikę sobie trochę poprawię, jak się da. Dobra, tu mam trochę podjaśnione. Ciszę trochę. O. Dobra. Lecimy z tymi akumulatorami. Aż się boję zobaczyć, czy wyszło. O Jezu, pomalował usta. <laughs> Na czarno. Rock'n'roll. <laughs> Boże, jak on wygląda. Hagi wagi. To jest każda mama, gdy usłyszy jakieś słowo, gdy rozmawia ktoś z dziewczyną jakąś. Typowe mamy. <laughs> To jest, tego się nie da ukryć. Dobra, lecimy. Dobra, tu, to, słyszamy oczywiście. A. Oddanie łapy drugiej. Pyk. Dobra, idziemy tędy. Jak zawsze. Każdy już to zna chyba. Dobra. Ja mam trochę motyw zapisany, który robiłem już kiedyś. I haki. Pamiętajcie, dziesięć wyświetleń pod F NAF-em nocy drugiej, albo e, jak instrukcję zainstalować, dziesięć wyświetleń, to wtedy wbija Siren Head. Pamiętacie o tym. Same mogę się doczekać. <laughs> W tym granny jeszcze wam nagram film ze Squid Game Guarda, to co mówiłem na początku. Ale jeszcze muszę go dokończyć trochę. Dobra. Więc jak już jesteśmy tutaj, to e, podłączamy sobie jak zwykle mm, prąd. Sekunda trochę, dwie, gdzieś tak i już jest podłączony. Em, I schodzimy na dół i uruch- uruchamiamy naszą maszynę.
Jeszcze tutaj strasznie mi się zacina, nie wiem, czy ten kto z, z moich tych mm, map Poppy Playtime też tak ma. Mm, ale strasznie to baguje. Au, ale <laughs> ojeju, ale mi się zbagowała gra w tym momencie. Dobra, to przyspieszamy. Ło, ale mnie... Ło! Dobra. O, to było super. Dobra. No, oczywiście zachęcam wam do mojego Discorda, ci, którzy jeszcze tam nie byli. I uwaga! Teraz się przekonamy, czy hakowanie się udało w tym momencie ostatecznie. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Udało się! Sam jestem pełen wrażenia. Robiłem go pół godziny za szybko. <laughs> Wygląda. <laughs> Jak on wygląda. O panie. Dobra. Ewidentnie coś nie wyszło trochę, bo robiłem tego moda trochę na szybko, więc mogło trochę nie wyjść. Ale ogólnie nieźle. To jest mój pierwszy mod, którego robiłem. Dobra. Leci nasza babka. Tak ogólnie się śmieję, że to jest pani od matmy z usłyszy jedynki z klasy. Tak mi się to wyobraża, <laughs> ta granny. Że uczeń przychodzi z jedynką, a reakcja nauczyciela. Typowe, moim zdaniem to jest. Dobra, złapała mnie. Zrobimy to na nowo. Teraz bez złapania. Lecimy. Kroję. No. Kroimy i lecimy. Jedziemy. Ładuje nam się. Dobra. Teraz lecimy na szybko. Nasza babka. Dobra, nasza babuszka nas goni. Pani od matmy. Dobra. Dobra, strasznie się baguje.
Dobra. Tu używamy. Destroy target. Akurat się prawie zaraz udało. Nasza babka leci. I dobra. Tutaj dajemy. Zwolnione tempo dajemy. I uwaga, ostateczne chwile spotkania z Granny. Poleciała! Ło! Pałki zabie- pałkę zabierz ze sobą. Słyszysz? Dobra. Ej, zobaczę, co jest w tej otchłani, bo nie miałem okazji. Aha, dobra, pustka. Zobaczymy, ile będzie ona spadać. <laughs> Jak ona wygląda. Ewident... <laughs> Ewidentnie coś poszło nie tak z moim hakowaniem. To wyszło akurat na szybko. <laughs> Mm, Dobra. I co? Typowo kończymy w tym miejscu nasz odcinek, więc nara.